Zapowiada się kolejna epicka przygoda w Tatrach z Leszkiem, z Tomkiem, który sobie dzisiaj troszkę przysnął. <laughs>
Zostałem to
Ale dobrze, że się obudziłeś, bo tak to by tej wyprawy dzisiaj w ogóle nie było. A jesteśmy po prostu 2 godziny później. Ale jest też bajkowo. Idziemy sobie dzisiaj na Wołowiec Mięguszowiecki.
Do 18 mamy pogodę.
No do 18 też w aucie, mam nadzieję, będziemy.
Do 18 mamy pogodę według prognoz jakiś tam, nie?
<clears throat> Wiem. Jest godzina dokładnie 9:06. Ale cudnie.
Mimo wszystko się ma prognozy.
No mówię ci. No za gdzie to się skończyło? Zaraz za przed Myślenicą.
No za myślenie nie, nie? Jakiś jeszcze kawałek, nie?
Jakoś tak. Ja na Cubrynie byłem raz, ale to było tak dawno temu. Jeden z pierwszych szczytów w ogóle. Pozaszlakowych. Ależ pięknie.
Zdrowia jeszcze ten babcia. Jeszcze covida złapał po raz.
Kurde, teraz dużo osób złapie COVID, jak to się tutaj nie ma.
Nie no, ja szedłem wtedy do Koprowego Wierchu, tylko pytanie, jak mi się ubzdurało, że byłem 2 razy. Dziwne. Właśnie może zaliczyłem powrót, ale nie pamiętam, żebym tutaj miał jakieś powroty stąd. Nieudane.
Ze mną nie byłeś, więc nie powiem. Aha. No, słyszałem to.
4 lata temu też byliśmy w górach, właśnie mówiłem Mariuszowi.
A wiesz, że się nagrywa? <laughs>
O kur...
Ostatnio 4 lata temu, jak byliście na Giewoncie, nie?
Tak.
I Lechu mówi, że 1 milion zakopałby u kolegi na działce, nie? Mniej więcej tego typu rozmowy, nie? Tylko że kurwa przez 40 minut, nie? I dyskusja.
O Jezu. Nie, to było głębsze. Kupić trochę miedzi w sztabkach i zakopać parę do. No, tylko to była taka moim zdaniem trochę taka zemsta, bo on jest taki strasznie wygadany.
A.
Dlatego tak długo spałeś dzisiaj.
Chciałeś dobry dzień.
Cześć, cześć.
Cześć.
Mówię, mój organizm stwierdził, że kurde, taka krótka trasa, to po co będzie?
Jemu tutaj raki są niepotrzebne.
Jest jak wchodzi na wózek.
Tak. Że mu nie jest zimno w te łapy. Fajny, fajny widok. Tak, sfilmowałem pieska. Zimowe łażenie po górach to jest zimowe łażenie po górach, a nie letnie łażenie po górach. Najprościej mówiąc. Wszystko waży, przebieranie, zakładanie.
Mariusz też dobrze wyglądasz.
No pies nas kompromituje.
Wygląda, że go to bawi.
On jest szczęśliwy. Nasz cel się zmienił, bo idziemy na Hińczową Turnię, a potem dopiero na ten Wołowiec, który teraz patrząc wydaje się bardzo ciekawy. Ta grań.
Szarpana bardzo.
Poszarpana.
Żebyśmy chociaż dzisiaj mieli ładną. Chcesz jedną dziabę? Chcesz jedną dziabę? Tutaj siedzi. To było przejebane miejsce. Przejebane. Nie wiem, jak my stamtąd zejdziemy teraz.
Teraz go
Jaka tu jest lufa.
Z tej strony nie jesteśmy.
Ręce się trzęsą, bo mi jest zimno po prostu. Przed chwilą grzałem ręce w spodniach. Przerąbana góra, naprawdę. Hardkorowa góra dzisiaj. To żeśmy tutaj weszli, to jest gruba robota. Chodzi o tutaj to przejście. Z tamtego na to. Jest przerąbane. Pozdrawiamy wszystkich ze szczytu. Jak ona się nazywa? Boże, wypadła mi teraz nazwa. Hińczowa Turnia. Tak.
Znaczy wieczna.
Dobra, jak się uda bezpiecznie w porządku, zgrabnie zejść, to jeszcze idziemy tam, tak?
Tak.
No.
Ika chyba zostawiałem na dole, nie kojarzę czy...
Tak, zgadza się.
Na Wołowiec Mięguszowiecki.
Co?
Tak, tak, tak.
Jestem na dole, nie?
Tak jest. Tak powiedzieć, Tomek wystarczy.
Ja bym wolał iść drugi, jeżeli tobie to nie przeszkadza.
Nie, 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 w żaden sposób. Jak Tomek zejdzie, to ci ten, powiedz. Zresztą ja może jeszcze wrzucić coś na płytę.
Ja myślałem o tym.
Ze skłaniami.
Ja o tym myślałem.
Bo nie jest odkryte.
Zobaczymy za chwilę. Najpierw trzeba zejść tutaj z tego komina, który sam w sobie jest przerąbany. Przerąbana góra. Dobrze, że wymieniłem baterię w GoPro. Mimo że mi ręce odmarzały wręcz. Uwaga, ruchliwy kamień.
Nie ma stopnia jest.
No właśnie nie ma jednego stopnia i to jest przerąbane. Dobra. No i teraz co? Okej, siedzi. Nie, nie siedzi.
A no w sumie.
To musi dobrze siedzieć w tym miejscu. Dobra, jest. Teraz ta noga.
No okej, dobra.
Tutaj.
Gdzie
To tu. Ta noga tu, tak?
Nie no, jak ja będę tu, to ja straight, ja nie mam.
Teraz zmiana nogi. Dobra, jest. Ufam temu głazowi. Teraz dam ci dziaby. Chcesz dziaby? No czekaj. <laughs> Ja się śmieję, bo ja już jestem bezpieczny.
To są góry! Nie mam znowu gdzie nogi położyć. A jest tam coś. Czekaj, bo mi zaparowały całe okulary, nie widzę nic.
Morskie oko! Nie, czarny staw. Czarny biały staw. Nie no, idź, a nie ma iść w tego, w skałę na prawo, w moje prawo.
Nie mogę tam. Nie pójdę tam, bo tam nie ma się czego chwycić w ogóle.
Jak to chcesz.
O, no i teraz wiem, że wyszedłem na tą górę. Ten wiatr daje najbardziej w dupę. Jest po prostu przerąbany. Tak wychładza organizm. Jestem zmęczony. Tym bardziej, że jestem dzień po przeziębieniu. Kawał góry zrobiliśmy dzisiaj.
No i też po zachodniej stronie wszystko się zgadza.
Tak. I filmik kończący nasz piękny wypad dzisiejszy w postaci Wenus, ta na górze i Jowisz na dole. Pasa Oriona gwiazdozbioru już nie będzie widać, ale za to księżyc nam pięknie świeci. Pozdrawiamy.
Tak jest.